Pompę miał! Serwus, z tej strony nairod i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite. Słuchajcie, takich filmów bardzo dawno się na kanale... Po prostu takich filmów bardzo dawno na kanale nie było, ponieważ dzisiaj tak naprawdę po prostu sobie w Fortnite'a pogramy, ponieważ, uwaga, zamierzam wkrótce troszeczkę więcej robić takich filmów właśnie z gameplaya Fortnite'owego. Może będziemy robili jakieś challenge, no właśnie dajcie znać, co tak naprawdę byście najbardziej chcieli tutaj na moim kanale, ponieważ myślałem, że tutaj będzie jakaś broń do tej pompy, znaczy do tej amunicji, ale nawet tutaj też żadnej broni nie było, więc jestem totalnym noobem. Landingu nie mam totalnie przygotowanego żadnego, no właśnie, czy jestem tak słaby w Fortnite'a, jak mi się wydaje, czy... No, mam dwie poty, no to nie najgorzej, ale czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Tam jest typo niestety, ale nie mam nic na daleko, więc nic nie mogę mu zrobić. Kontynuując, zostawcie łapencję w górę, byłbym bardzo wdzięczny. I przepraszam za mój głos, ale no nagrywam to bardzo rano i po prostu jestem troszeczkę taki jeszcze nie w formie i słyszę typa za mną. No i słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc planowałem, żeby robić jakieś takie na przykład filmy typu challenge i jakieś tam inne takie. Aktualnie to nie mam za bardzo przygotowanego kontentu do filmów z Fortnite'a. Dobra, dostał tamten trochę. Z bot chyba, tak? Tam był bot akurat. Tak. Dobra, leży, ale low HP już straszne jest. Bierz to? O, 1 100, dobra, poszło jakoś w miarę. Tu jest! Jak ja mogłem go nie zauważyć? Dobra, okej. Tak więc słuchajcie, dajcie w ogóle znać, czy chcielibyście, czy podobały wam się jakieś takie różne challenge, czy może też takie zwykłe gierki Fortnite'owe tutaj, w których w większości bym lamił, nie byłyby też takim wcale złym pomysłem do nagrywania. I ma RPG ten typo, więc jest fail. Plecy jeszcze mam, plecy jeszcze mam, Jezus! Co? On tutaj był! Dobra, słuchajcie, spam ze Skara to to, co jest moim największym prześladowcą od lat. Więc mam nadzieję, że tym razem spotkamy kogoś, kto przynajmniej Skara mieć nie będzie, albo nie będzie z niego spamił. Prawdopodobnie w ankiecie, mam nadzieję, że macie, że nie zapomniałem, macie kartę, w której macie tam zaznaczone, co byście najbardziej chcieli na moim kanale. Jeżeli jest tam więcej niż jedna opcja, którą byście chcieli zaznaczyć, to zaznaczcie tą, na której wam najbardziej zależy. Okej, gość chyba totalnie nie ogarniał gierki. Dobra, czat, ja tu mogę w sumie tak naprawdę sobie pójść już stąd. No ten dom to wygląda, jakby rzeczywiście przez niego przeszła jakaś horda Fortnite'owych graczy. Typ, typ, typ. Ma snajpę, musi mieć snajpę.
Dobra, nie ma go. Ja w tych krzakach zawsze sprawdzam, bo powiem wam tak, że ludzi w krzakach w dzisiejszych czasach serio nie brakuje. No właśnie, może w końcu pouczę się troszeczkę grać w Battle Royale, bo za bardzo tutaj dużego doświadczenia nie mam. Są nejdy. Nejdy się w sumie mogą przydać, tylko że ja mam apteczki i łybę. A tu w tej skrzynka tu jeszcze jest? Serio? Aha. To coś mi ciekawe, że jeszcze nikt jej tutaj nie wylotował. A tu jest typ, dobra, dobra, dobra. To jest bot, czy kto? A, to jest jeszcze kolejny. Wiecie co, ja wymienię tą łybę na poty. Co jak co, poty są ważne. Jezu, jakie typ ma lagi w ogóle? Co się z typem stało? Czy to są same boty w ogóle, czy coś takiego? Bo ci ostatni się strasznie jak boty zachowywały. Aczkolwiek, czy bot może mieć takie lagi? Zobaczmy sobie dropa, choć drop. Tu może się dużo ludzi na tego dropa zebrać, wiecie co? Ja sobie ewentualnie odpuszczę dropa, o, nawet się już tam biją w drodze po dropa. Ja sobie na razie go odpuszczę, pójdę po loot tamtego typa i ewentualnie jak chłopy będą się przy dropie już lały, wtedy będę mógł ich dojechać lub zaspamić jakkolwiek. O, Scaritto, Scaritto, Fardaritto, Launchpad, jakieś tutaj inne itemki, no. Ała, ała, ała. Będą spamili. Halo? Co typ robi? Jak mi ktoś powie, że to nie był bot, weźcie udział w ankiecie, ewentualnie jeżeli macie wy swoje jakieś pomysły, co tutaj robić w Fortnite, jakie materiały nagrywać, to również koniecznie napiszcie. Wydaje mi się, że takie filmy będą się pojawiały w poniedziałek, bo poniedziałek to jednak fajny dzień, zresztą no wiadomo, że poniedziałki to pierwszy dzień szkoły. O, kolejni, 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 kolebka jasna. On ma 1 HP ten typ, serio. Dobra, już nie ma w ogóle HP. O! Tommy Gun, panie! Ta, Tommy Gun, czat. Nie. I minigun. Łódka, uratuj nas! Aha. Ja mam 1 HP, czat. Dobra, no niestety, jak mogliście zobaczyć, niestety spamerstwo to jest mój największy wróg. No i co? Dobra, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Będą się niedługo, wydaje mi się, pojawiały jakieś challenge, jakieś gierki z widzami, takie różne tam.
Fortnite, wydaje mi się, że można go zalokować na poniedziałki. Ten pojawia się w środę, ale wydaje mi się, że Fortnite w poniedziałki to taki dobry dzionek, ponieważ szkoła, wiadomo, żeby nie było smutno. Mam nadzieję, że każdy zostawił już łapencję w górę, ponieważ no co jak co dla zasięgu bardzo by się taka przydała. 30 lajków zostawcie, żebym wiedział, że po prostu takie odcinki wam się by podobały. Jak ktoś jest nowy, nie subskrybuje kanału, subik musi być i bez subika się nie obędzie. W piątki o 18:00 streamy, więc koniecznie wbijajcie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć!